Witam Was w kolejnym bardzo fajnym odcinku. Tym razem pierwszy odcinek z Pro Evolution Soccer dwa tysiące piętnaście Bayern Monachium kontra Atletico de Madryt. Jeżeli ktoś chciałby wiedzieć, co to za gra, jest to P E S dwa tysiące czternaście. Także komentuję już pierwsza bramka, Robert Lewandowski. Proszę bardzo, Manuel Neuer bardzo się cieszy. Wszyscy bardzo się cieszą z tej wspaniałej bramki, zwłaszcza że podawał od razu Neuer i piękne zagranie do Lewandowskiego wykorzystane. Okiwany bramkarz, no i pierwsza bramka oczywista. jeden do zera dla Bayernu Monachium już w pierwszej minucie spotkania. Mandzukic, Koke, Raul Garcia, Turan, Gabi, Juanfran, Raul Garcia, Mario Mandzukic. Piękne wejście. Spójrzmy, Frank Ribery. Zagranie do Lewandowskiego. Robert Lewandowski. Gramy dalej. Gabi, Juanfran, Thiago, Gabi, Juanfran, Koke. Sama gra P E S dwa tysiące piętnaście jest bardzo fajnie zrobiona. Ja ją polecam. No i mm, możecie się... O, pierwszy, poczekajcie, bo akurat akcja jest na bramkę. I są szanse, że za niedługo może nagram pierwsze spotkanie Ligi Mistrzów. Tak myślę. Chociaż, albo nie, nie. Poczekam, aż wszystko przyjdzie. Yy, przyjdzie na razie z czasem. Zobaczymy, jak mi pójdzie z czasem. No i gramy w takim razie dalej. Już nic więcej nie chciałem mówić. Neuer od bramki. Badstuber. Turan. Mandzukic. Jerome Boateng. Odbiera mu piłkę Mandzukic. Jednak Boateng nie dał się skołować. Lewandowski. Lewandowski, dobre podanie do Ribery'ego, jednak Mocha łapie tą piłkę. jeden zero dalej dla Bayernu Monachium. dwudziesta siódma minuta spotkania.
Chyba widać bardzo dobrze nawet ten licznik czasu. Ale ogólnie czasu nie widać, jaki ten jest. Ale widać piłkę. Piłkę widać, także możemy grać dalej spokojnie. Tylko chyba... W... No nie, dobrze wszystko widać. Ja się z tego cieszę. Licznik widać też, jeden do zera. trzydziesta czwarta minuta się zaczyna i przed piłką znajduje się Boateng. Piękne podanie do Ribéry'ego, niestety przejmują piłkę Raul Garcia, Turan. Bez Xabiego Alonsa. Niestety yy, postanowiłem, że go w tym meczu zdejmę yy, z boiska. Mamy jednak Schweinsteigera, Badstubera, no i remis Badstubera i, i z tego, jak on się nazywa, i Millera. Mandzukic zdobywa bramkę remisującą. Nie mam ochoty oglądać powtórki. Za to oczywiście przepraszam, realizator na to nie pozwolił. Gramy dalej. Schweinsteiger. Miller. Miller, obok niego Lewandowski. Lewandowski. Szansa na uderzenie, nie ma faulu. Powinien być jednak. Dobre podanie, Frank Ribery. Dobra obrona Mochy. Ale jeszcze szansa. Thomas Miller po bloku, jeszcze Schweinsteiger chciał dobić. Jeszcze Miller. Ribery! Obrona, nic nie dodane do pierwszej połowy. Słyszymy gwizdek. Bardzo piękne rozpoczęcie całego meczu. Miller zadowolony, Robben nie za bardzo, ale wynik jest fascynujący. Zacznijmy a więc drugą połowę spotkania. Remis. Wszystko jeszcze w rękach Atletico lub Bayernu. Siqueira. Słyszymy właśnie kibice hałasują, krzyczą, żeby wspomóc swoich idoli. Spójrzmy, Koke. Dobre podanie, Robben. Lewandowski. Lewandowski, nie ma faulu, ale chyba faul na Polaku powinien się liczyć. Nie ma faulu, też sędzia nie, nie kontynuuje grę. Nie wiadomo, czy przywilej korzyści dodał. Siqueira. Siqueira. Raul Garcia. Mario Mandzukic. Odebranie piłki przez piłkarza Bayernu.
Koke, Mandzukic. Mandzukic, dobre podanie, jednak dobrze jednak zareagował Dante. Arjen Robben. Zmęczony chyba całym spotkaniem, będzie potrzebował odpoczynku. Tak jest, Arjen Robben za Götzego i Götze idzie na Millera pozycję. Miller. Schweinsteiger. Dobre podanie do Robbena. Robben niestety nie dogonił tej piłki. Lewandowski dogania powoli Garcia. You are from Schweinsteiger. Dobre podanie do Lewandowskiego. Pep Guardiola może się cieszyć z tego piłkarza, ale niestety jeszcze odbiera mu piłkę. Dlaczego ma się Pep Guardiola z niego cieszyć? Kolejna bramka polskiego napastnika, więc nie ma faulu. Sędzia puszcza grę dalej. Arjen Robben. Spójrzmy, Turan. Wysokie podanie, Neuer wybiega i wybija tą piłkę. Nie, nie wybija, nie zdążył, ale gramy dalej. Dobre podanie do Lewandowskiego. Lewandowski na spalonym. No tak jest, minimalny spalony, ale warto było. Robben i pierwsze zmiany w Bayernie Monachium. W Atletico de Madryt nie ma żadnej. Nieprawidłowe podanie niestety. Gramy dalej w takim razie. Miranda. Joafran. Gabi. Thiago. Thiago teraz przy piłce Siqueira. Dobre podanie do Turana. Turan. Mandzukic. Mandzukic, wysokie zagranie do Lewandowskiego. Znaczy się, nie, oczywiście nie przez Mandżukicza, tylko przez Dantego. Była szansa, Polak mógł strzelić, no niestety. Mocha od bramki. Diego Godin, Thiago, Siqueira, Turan, Raul Garcia. Odebranie piłki, Robert Lewandowski, kontratak, kontratak, ale nie wyszło. Juan Turan. Znaczy się nie Juan, przepraszam, no ciągle mi się myli jego imię. O, Koke, dobre podanie, Koke! Rzut karny? Czy to będzie jednak ten? Tak jest, rzut karny, żółta kartka Dawid Alaba. Spójrzmy na powtórkę tego faulu. Tak jest, absolutnie zgadzam się z decyzją arbitra. No i jak strzeli Raul Garcia. Raul Garcia! Gol!
Raul Garcia! Spójrzmy na tą powtórkę, gdyby Neuer wyczuł jego intencje. Neuer jest słaby w takich sytuacjach. Piękne uderzenie i bramka padła po wspaniałym karnym. Bayern Monachium przegrywa jednym golem, jednak dalej ma gol kontaktowy. Schweinsteiger trochę się pochamił. osiemdziesiąta ósma minuta się rozpoczyna. Czy to będzie zwycięstwo Atletico de Madryt nad y, Bayernem Monachium? Czy zwycięży Atletico de Madryt? Czy zwycięży Atletico de Madryt? Zadajemy sobie pytanie. Trzy minuty dodane do drugiego gwizdka i końcowego jednocześnie. Zobaczmy, minuta już zleciała, już zlatuje druga. Czy będzie zwycięstwo Atletico de Madryt nad Bayernem Monachium? Piękne podanie! Koke jeszcze wybija Neuer! Koniec meczu! Coś nieprawdopodobnego! Piękny mecz! Wielkie emocje, niezadowolony Boateng na naszych ekranach, Schweinsteiger smutny, ale cóż, taka była ich gra. Wspaniale grali. Proszę Państwa, mecz dla Raula Garcia chyba najlepszy. Dziękuję bardzo za obejrzenie całego spotkania. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Na to już to wszystko. Dziękuję. Na razie.